Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie. Nasza tradycja, środa, spotykamy się. Dzisiaj live z innego salonu. Przedstawię Wam przepiękną jesienno-zimową kolekcję, bo właśnie jako stylistka domu Mody Klif mam tą przyjemność, że mogę Wam pokazać piękną kolekcję z danego salonu i pamiętajcie, że właśnie co dwa tygodnie te live'y po to są. Dzisiaj Wam zaprezentuję e, idealną kolekcję w sumie na kilka odpowiedzi, bo z jednej strony na odpowiedź w związku z całą sytuacją, która teraz się dzieje, troszeczkę z tą zmianą naszego stylu mody, bo wiele z nas też oczywiście e, pracuje jeszcze, jakiś home office nas spotyka, czasami spotkania biznesowe, ale te spotkania biznesowe też przyjmują już troszeczkę inną rangę, więc tutaj jest taki fantastyczny, słuchajcie, styl casual, którym dzisiaj postaram wam się, Was się zarazić. Jednocześnie mocno postawimy na jakość. A dlaczego? A dlatego, że w salonie Good Mood Boutique, właśnie w nim się dzisiaj znajdujemy, e, właściciel tego butiku stawia na europejskie marki, ale w bardzo precyzyjny sposób wyselekcjonował kil-, kilka marek, z którymi współpracuje i te kolekcje właśnie przenosi tutaj, do, do salonu i znajdzie, znajdziecie je właśnie tutaj. Słuchajcie, no o czym chcę Wam dzisiaj też powiedzieć? Może nawet Was chcę troszeczkę zarazić. Bardzo często dzieje się tak, że ostatnio do mnie jako do stylistki, do osoby, która z Wami pracuje, um, napływają takie głosy, w których mówicie: moja szafa jest przepełniona, mam za dużo rzeczy, nie mam tego, co tak naprawdę teraz potrzebuję, bo trochę właśnie charakter pracy się zmienia. Ta nasza aktywność też jest inna. I zaczynacie sobie zdawać sprawę, że głupio wręcz wielokrotnie dokonujecie wyboru, jeśli chodzi o dany produkt, który kupujecie.
I ta Wasza szafa jest przepełniona. Ja jako stylistka Wam od razu mogę powiedzieć, że przepełniona szafa to przede wszystkim szafa, która powoduje, że bardzo trudno jest się nam w niej odnaleźć, trudno tworzy się zestawy, zestawy i trudno się ubrać. Ale też mogę Wam powiedzieć, że dzieje się to dlatego, że bardzo często sieciówki wyrzucają nam ogromne ilości nowych rzeczy i trendów, które się pojawiają. To są ubrania zdecydowanie e, łatwiejsze do zdobycia, bo ich ceny też są inne, więc kupujemy, kumulujemy i później właśnie ta szafa taka jest. A ja dzisiaj chcę Was zarazić ideą. Kup mniej, ale w dobrej jakości. Nie bez powodu się właśnie tutaj znajdujemy. Tak jak Wam wspomniałam, wyselekcjonowane marki. Są to, słuchajcie, marki, marki, które stawiają przede wszystkim na jakość. Więc znajdziecie tutaj takie materiały jak kaszmir, wełna, jedwab, bawełna. Bawełna, słuchajcie, z najwyższej półki, taka po prostu bawełna premium, najdroższa, ale właśnie fajnie, bo ona nam posłuży na lata. I tak jest z tymi ubraniami. One są w innych cenach niż sieciówkowe ubrania. Tylko że te sieciówkowe, kupicie nawet, taka szybka kalkulacja, pięć swetrów, nosicie je przez pół sezonu, następny sezon, no niestety nie nadają się, wymieniacie. Pięć tych swetrów tworzy nam jakąś cenę. Tutaj kupicie jeden, tylko że ten sweter posłuży Wam na lata. I do tego Was dzisiaj zachęcam i tym Was chcę dziś zarazić. Dodatkowo styl casual, ponadczasowy, właśnie taki, który ma wiele oblicz, możecie go wykorzystać i do biura, i właśnie taki home office jest idealny. Spacery i nasze aktywności, które obecnie e, no, dzieją się w tym sezonie jesiennym. Przejdźmy przez to. Ja oczywiście nazywam się Ewelina Zesiuk, tak jak wspomniałam, jestem stylistką domu mody Klif. Dzisiaj znajdujemy się w butiku Good, Mo- Good Mood Boutique i co? I piękne jesienno-zimowe stylizacje. Zacznę od pierwszej. Yy. Pozwoliłam sobie, słuchajcie, zacząć od takiej troszkę elegancji większej, ale szalenie wygodnej. Mamy tutaj e, piękną, szarą e, sukienkę, która ma ten element lekko drapowany. Na każdym live'ie Wam podpowiadam, że te drapowania bardzo fajnie ukrywają naszą sylwetkę, tuszują e, brzuszek, więc tutaj ten efekt jest dokładnie taki sam. Dodatkowo będzie to wysmuklało sylwetkę, bo tak naprawdę skupiamy się troszeczkę na tym elemencie. On jest tutaj lekko zdobiony i tak jak Wam mówię, cały charakter tej sukienki powoduje, że super nas wyszczupla. Nie mamy tutaj rękawka, a powiecie mi, no Ewelina, jest jesień, więc co? No słuchajcie, no możecie założyć pod spód delikatny golf w kolorze, w kolorze również szarym, więc zobaczcie, ten rękaw tutaj wystaje i cała stylizacja wygląda bardzo, bardzo ładnie. I to jest właśnie odpowiedź na jesień. Możecie to zestawić z pięknym, ciepłym płaszczem. Ja jedną taką propozycję mam. Wspomnę Wam tylko, że tutaj mamy właśnie niemieckie i włoskie marki, więc sami wiecie, że jakość u nich zawsze jest na pierwszym miejscu. No i co ja Wam proponuję do tego? Płaszcz? Ok.
No to jaki, powiecie? Zobaczcie, przepiękny płaszcz, delikatny beż, kieszenie i pasek, czyli taki fason trencza, który wykorzystacie do wszystkiego, e, nawet do dresów wygląda super taki zestaw i spokojnie ten płaszcz możecie nosić. E, płaszcze to oczywiście, tak jak Wam powiedziałam, wełna, bardzo często też alpaka, która później się pojawi i cena takiego płaszcza to cztery tysiące osiemset. To jest coś, co kupujecie na lata i tak naprawdę cały czas możecie w tym chodzić. A zobaczcie, jak fajnie się łączy z tą szarością. Czyli ten element ciepłych kolorów z chłodnymi połączony, szalenie modny, bardzo fajnie też dzięki temu możemy to zestawić i tą stylizację wprowadzić na takie typowo jesienne kolory. I wystąpiła tutaj już pierwsza marka. Jedna z tych marek to Purotatto i właśnie ta sukienka to ich propozycja. No dobrze, słuchajcie, zniknę na chwilę, ale już do Was wracam. Wracam do Was, bo chcę Wam pokazać teraz garnitur. No i co? Mamy przepiękny garnitur w kratę, krata, hit tego sezonu, ale tak naprawdę ja bardzo często Wam to powtarzam. Krata jest modna zawsze. E, warto w nią inwestować, bardzo nam się kojarzy z jesienią i właśnie z tym sezonem zimowym. Co możecie założyć pod spód? Wersja elegancka może być to biała koszula, może to być również golf pod spodem, chociażby ten szary, który wcześniej wykorzystałam w pierwszej stylizacji, spokojnie mógłby tutaj również się pojawić. Mamy przewygodne spodnie, bo tak naprawdę, słuchajcie, właściciele marki, czyli tego butiku, stawiają na wygodę. Uważają, że ona jest właśnie teraz szalenie modna, ją się właśnie teraz nosi i na nią się stawia w dużej mierze, kupując właśnie te ubrania. Więc znajdziecie tutaj po prostu wygodne formy, spodnie z paskiem. Wiemy, że wygodnie się nam nosi takie spodnie, wiemy, że nie krępują naszych ruchów. Piękny kant i zobaczcie jeszcze, bok spodni jest ozdobiony taką połyskującą, jedwabną lamówką. Coś pięknego i to również jest właśnie marka Purotatto. Dalej, dalej, dalej. Dalej kaszmir. Ojeju, jaki on jest, słuchajcie, miły. Tutaj mamy przepiękny golf z tego kaszmiru. Do tego bardzo fajna taka właśnie casualowa wersja spodni. O, zobaczcie, one już chcą być wykorzystane i założone. Już szybko podpinam, żeby Wam to pokazać. Spodnie granatowe, wyższy stan, dodatkowo z paskiem. No i właśnie z lekkimi e, takimi elementami drapowania, czyli znowu mamy ten efekt ukrycia, wysmuklenia sylwetki i ewentualnie zakrycia brzuszka. Nogawka do dołu zwężana, czyli troszeczkę taki nam się robi model spodni carrot fit.
I właśnie wersja z ciepłym, pięknym, szarym golfem. E, uwierzcie mi, że miałam okazję założyć ten golf i wiecie co? To tak chyba jest. Jak coś zasmakujemy, to dopiero możemy sobie powiedzieć, jeju, to naprawdę jest inne niż dotychczas miałam. I ta jakość ma wtedy znaczenie i inaczej też wtedy wydaje się te pieniądze. Więc każdą tą rzecz trzeba dotknąć, przymierzyć jakoś w najwyższej formie. No dobrze, no i co na przykład do takiego zestawu? Słuchajcie, możecie bardzo dobrze powrócić do płaszcza, który wcześniej Wam pokazałam, ale równie dobrze możecie stworzyć to z tą propozycją, z tym płaszczem. Jest to marka Rosso trzydzieści pięć i zobaczcie, bardzo fajny taki prosty płaszcz, kieszenie, każdy lubi kieszenie, one nam dają właśnie tą swobodę. Dodatkowo nic więcej tutaj nie trzeba. Bardzo fajna, prosta, prosta stylizacja, całościowy casual. Proszę bardzo. No dobrze, jeżeli oczywiście będziecie chciały o coś zapytać, jestem do Waszej dyspozycji, e, będę odpowiadać na Wasze zapytania, więc e, proszę zadawajcie je, a ja przejdę do następnej stylizacji. W sumie mojej ulubionej. Ja bardzo lubię zieleń, szczególnie właśnie jesienią, a, a z drugiej strony szalenie wygodna, bo zobaczcie, jest to po prostu dres. Dres cieplutki, zaraz zobaczę nawet z ciekawości, jaki mamy dokładnie tutaj skład i Wam o nim opowiem. Jest to, słuchajcie, marka Sminfinity. Zobaczcie, przepiękny. Nie wiem, czy u Was ta zieleń wygląda też tak szalenie pięknie, bo czasami te światła potrafią nam trochę ją zmienić, ale uwierzcie mi, że to jest taka głęboka butelkowa zieleń. Mamy tutaj wełnę, więc cały wełniany, ciepły, idealny na jesień i na ten sezon zimowy. Zobaczcie, tak to się prezentuje. No i co do tego? No do tego alpaka. Przyszedł czas na to cudowne, ciepłe coś. Zobaczcie, jest to bardzo ciekawa alternatywa płaszcza. Ja go, pozwólcie, że przymierzę, założę na siebie. Zaraz Wam to pokażę, żebyście zobaczyły, o co tutaj chodzi. To jest płaszcz, który ma wmontowany szal, który możemy tak sobie nonszalancko przerzucić. Tak jak mówię, no oczywiście alpaka, więc szalenie ciepłe. I zobaczcie, wygląda to tak. Przerzucam. O, nawet do mojej stylizacji też fajnie. Nie będę już tego rękawka zakładać i zobaczcie, co się dzieje z tym szalem. A hop! I przerzucamy go w jednej formie. Możemy go też mocniej obwiązać, czyli dalej sobie jeszcze jedną pętelkę zrobić. Możemy też zestawiać to z, z paskiem. Przy takich grubszych formach pasek spokojnie może być szerszy. Pięknie będzie wyglądał w kolorze bordowym, w kolorze kamelowym, brązowym. Super. No powiem Wam, że to jest szalenie miłe. Ja najchętniej bym w tym została, ale Chyba będzie mi za ciepło, no bo w końcu to alpaka, ale zobaczcie. Coś fantastycznego. Rękaw oczywiście zawijacie, otulacie się. Zimo trwaj, już się Ciebie nie boję, możesz być nawet najgroźniejsza, najzimniejsza. No dobrze. Odkładamy, to jest ta cudowna alpaka. To też występuje, słuchajcie, w kolorze czarnym, więc e, dla miłośniczek czarnego, a dużo nas takich jest, w sezonie zimowym lubicie stawiać na te bardziej stonowane kolory. E, cena tego takiego swetropłaszcza trzy tysiące trzysta. Dobra. No i co? No i mamy kolejną stylizację. Kolejna stylizacja też typowo taki casual, bardzo wygodna. Jest to przepiękny, jasny sweter i do tego są spodnie. Spodnie w paski, właśnie te paski są z takim elementem jasnej nitki. Bardzo fajnie wyglądają. No i znowu mamy gumkę. A jak mamy, słuchajcie, gumkę, to wiemy, że nam będzie szalenie wygodnie. To jest marka Sminfinity i na przykład, słuchajcie, cena takiego swetra to dwa tysiące sześćset, no ale on ma tutaj na pewno kaszmir, kaszmir sto procent. Słuchajcie, no jakość, jakość, jakość. Tutaj nie znajdziecie przypadkowych rzeczy. Naprawdę, bardzo mocna selekcja. Musicie wiedzieć, po co wchodzicie, bo wiecie, że tutaj macie jakość, musicie się liczyć z kosztem, ale nosicie to latami. Brzmi super, co? <laughs> Dobra, teraz kolejna, słuchajcie, stylizacja. Przepiękna koszula. Wersje takie, znaczy propozycje tych marek na taką cieplejszą jesień to właśnie jedwabie albo bawełny. Więc tutaj mamy przepiękną jedwabną koszulę. To jest, słuchajcie, taki kolor um, bardziej takiej śliwki węgierki. Nie wiem, jak Wam światło odbija i jak Wam to przedstawia, ale właśnie wyobraźcie sobie tą piękną śliwkę węgierkę, smaczną, przepyszną i do tego spódnica. Spódnica szara z bocznymi kieszeniami i ten element ozdobny przy kieszeniach. Zobaczcie, proszę, bardzo ładnie to wygląda. No właśnie, i do tej spódnicy, jak założycie y, ciepły sweter, chociażby każdy z tych wcześniejszych, albo ten szary golf, albo ten jasny wserek, który chwilę wcześniej się pojawił, będzie to wyglądało super, ale właśnie ta wersja elegancka, spokojnie, z taką piękną, jedwabną koszulą. Dobrze, i teraz na przykład bardzo fajna jest ta spódnica, postaram Wam się szybko zobrazować. tysiąc sto siedemdziesiąt to jej cena, a koszula, już będziecie wtedy miały cały zestaw, tysiąc sto. Proszę bardzo. No i co do tego? No moja propozycja chociażby do takiej kolorystyki, możemy pójść znowu w bardzo ciekawą alternatywę. Płaszcz, zobaczcie, fajnie te wszystkie kolory się łączą, widzicie? Tak Wam tutaj to przedstawię.
Twa-, y, płaszcz, y, znowu prosta forma, czyli wiecie, coś takiego, co po prostu jest zawsze modne, jest klasyczne. Na takie ubrania stawiajcie. Jeżeli boicie się eksperymentować ze swoją szafą albo właśnie mówicie, ona jest przepełniona, już mam tego dosyć, to po prostu zainwestuj w klasykę, w tą taką szafę kapsułową. Ubrania naprzemiennie do siebie pasują. Też jak nie mieszacie tych stylów, to po prostu wiedzcie, że będziecie to długo, długo nosić. Nie wyjdzie z mody. Dobrze, odwieszamy tą stylizację i mamy następną. Ona jest dla pań, które właśnie chcą wyglądać nieco elegancko, lubią sukienki. To jest piękna granatowa sukienka jedwabna z paskiem. Jeżeli chcecie stworzyć wersję bardziej elegancką, to możecie ten pasek materiałowy wymienić właśnie na skórzany. Możecie zrobić sobie dekolt, więc bardzo fajna alternatywa, bo też Wam to powtarzam, że te dekolty wysmuklają naszą sylwetkę. Optycznie jesteśmy szczuplejsze, więc zawsze zachęcam do tego dekoltu w serek. No i tysiąc pięćset siedemdziesiąt to cena, e, tej granatowej pięknej sukienki. I teraz tak, w-, wersja z marynarką będzie bardzo elegancka, nawet mogłybyśmy, zobaczcie, pokusić się o marynarkę z tego chociażby garnituru, który pojawił się na samym początku. Ale ja Wam dzisiaj przecież przeplatam styl casual, wygodny, miękki, komfort. Komfort to też ważna rzecz, y, w dzisiejszych czasach. I to jest właśnie ta propozycja. Zestawmy to, y, z takim kardiganem. Kardiganem, który zakryje naszą pupę, ale podkreśli oczywiście naszą talię i bardzo fajnie będzie łączyło się to z tą sukienką, bo możecie założyć tą sukienkę, zrezygnować z tego paska, do tego właśnie zakładacie ten sweter i wiążecie tym paskiem, który jest już przy swetrze. Oczywiście zastosowałam dwa chłodniejsze kolory, kolor granatowy, kolor szary, więc ta stylizacja jest super dla pań o tej, e, chłodniejszej urodzie, czyli pani lato i zima świetnie się w tej kolorystyce odnajdzie. Ok. No i co? Jak Wam się podoba? Jest ok? Mam nadzieję, że tak, ale teraz jeszcze wygodniej, jeszcze wygodniej dresy. Kto nie pokochał dresów i która z Was w tej obecnej sytuacji nie poczuła, że tak naprawdę nie mamy ich w szafie, a jak mamy, to jest jeden. Jeden to zdecydowanie za mało. Typowo, słuchajcie, sportowa stylizacja, czyli dres i biały t-shirt. To też jest oczywiście coś magicznego. Tak jak biała koszula, to tak samo biały t-shirt. Musi być w naszej szafie, jest to baza do wszystkiego i pod wszystko. Tutaj mamy na pewno wysokiej jakości bawełnę. Może jeszcze szybko sprawdzę, ale wydaje mi się tak, oczywiście sto procent. I jeszcze słuchajcie, do tego mamy włoską markę.
Super, dłuższy rękaw, to też jest, słuchajcie, bardzo fajny patent, bo często w tych t-shirtach mamy problem z tym rękawem, z długością, one są czasami za krótkie. Tutaj to nie występuje, świetnie dostosowane do każdej sylwetki. Do tego mamy bluzę na ekspres, ściągacz, który jest zakończony, jest to, słuchajcie, ściągacz wełniany i jest zakończo-, zakończony pięknym zdobieniem. To jak biżuteria. Dres od razu z biżuterią. No i do tego oczywiście dresowe spodnie, które są szalenie wygodne, ale też mają ten taki bardzo fajny element, bo piękny, jedwabny pasek się pojawia. Ściągacie w talii i jest, y, bardzo wygodnie. No dobrze, przejdźmy do tego. W ogóle tak, zwróćmy. Purotatto to ta marka, która jest odpowiedzialna za ten dres i cena spodni to tysiąc czterdzieści, cena, słuchajcie, tej bluzy to bluza tysiąc siedemset. No i właśnie, jak wykorzystywać ten dres? Spokojnie go, słuchajcie, zakładacie nawet na co dzień, jeżeli pozwalacie sobie na e, taki luźniejszy dzień, ale załóżcie do tego sportowe buty i chociażby któryś z tych płaszczy, które wcześniej Wam zaproponowałam. Uwierzcie mi, że dresy z płaszczami idealnie się łączą. Do tego możecie przerzucić nerkę albo spiąć ten płaszcz nerką i bardzo fajny taki look się tworzy, a wtedy ten dres też nie jest sportowy, bo Wy z jednej strony chcecie wygodę, ale też nie chcecie być bardzo sportowe, więc właśnie ten casual wprowadzamy w taki sposób. Płaszcz, nerka, delikatna biżuteria i taka stylizacja super się obroni. No dobrze, i teraz mamy taką stylizację, słuchajcie, która nigdy nie wyjdzie z mody. Każda z nas w sumie ją powinna mieć w swojej szafie i świetnie by się sprawdziła. Jest to look czarny, total look. Mamy tutaj e, ołówkową spódnicę i do tego mamy właśnie taki delikatny sweter z golfem. I słuchajcie, kozaki. Kozaki do tego tak naprawdę w każdym kolorze będą wyglądały świetnie. Ja akurat bym chyba zainwestowała w bordowe albo w jakieś kamelowe, bo właśnie to mi się mocno kojarzy z jesienią. Ta spódnica świetnie będzie jakby wysmuklała naszą sylwetkę, bo jest lekko ołówkowa. No a właśnie kozak skoryguje dodatkowo naszą nogę, więc na pewno będzie to bardzo fajnie i proporcjonalnie wyglądało. Ta forma swetra jest luźna, więc możecie lekko włożyć do środka. Te panie, które nie lubią, spokojnie, słuchajcie, możecie zestawić właśnie w ten sposób luźno puszczona. Jest to po prostu klasyczne, piękne, nie wymaga to niczego więcej. Dobrze, i teraz tak. Sminfinity to ta marka, słuchajcie, która stworzyła to cudo, tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt to cena swetra, a jeśli chodzi o spódnicę, to tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt. No i teraz tak, no cena nie jest mała, ale wiecie dlaczego? Dlatego, że znowu tutaj mamy najwyższej jakości wełnę. Pamiętajcie, że te właśnie wełny, kaszmiry, te drogie bawełny, po prostu to jest jakość, to jest coś ponadczasowego, więc to też wymaga no jakby nakładu i pracy, selekcja idealna i odpowiednia, więc to też musi kosztować. Dobrze.
I teraz tak, ja dzisiaj też mam coś na sobie z tego salonu. Bardzo się cieszę, że zawsze mam też ten przywilej, że mogę coś założyć, bo uwierzcie mi, że ja wtedy jeszcze bardziej doświadczam i tych form, które tutaj są, a jednocześnie właśnie tej jakości. Ja dzisiaj bardzo dużo o tej jakości mówię, ale uwierzcie mi, że ona tutaj w tym każdym produkcie jest po prostu tak namacalna, że muszę to podkreślać, bo też sama dużo aż takich ubrań nie mam, ale zamierzam właśnie to zmienić, kupować dużo mądrzej. Dzisiaj też do tego Was zarażam. Co ja mam? No mam, słuchajcie, taki komplet. Ja się śmieję, że przez jakiś czas nie używaliśmy słowa garsonka, a dzisiaj to słowo też już ma inny wymiar. Dokładnie. Ma inny wymiar, dlatego że te formy tych zestawów są bardzo szerokie, bardzo dużo propozycji. Może być spódnica, mogą być spodnie, może być to kamizelka, marynarka, a może być właśnie taka tunika, która ma, zobaczcie, bardzo fajne pęknięcia po boku, to bardzo fajnie wygląda, a jednocześnie jestem spięta w talii paskiem od kompletu, co też powoduje, że bardzo ładnie podkreśla moją sylwetkę. Do tego mam spodnie, lekko rozszerzane na dole, w kant. No i powiem Wam też szczerze, że zainwestowałam w kolejny komfort dzisiaj. Mam na sobie przepiękne szpilki jesienne, to jest marka Baldinini. Uwierzcie mi, że wygoda to jest po prostu coś, co mocno charakteryzuje te buty. One właśnie bardzo fajnie się łączą z tą szarością. Ja jestem takim ciepłym typem kolorystycznym, więc te elementy u mnie bardzo fajnie komponują się i z moją naturą, i właśnie z moją urodą. Dlatego ciepła szpilka i ten zestaw. Co mogę Wam powiedzieć o nim? Na pewno Was fantastycznie wysmukli. Na pewno zrobi idealne proporcje, bo właśnie podkreśli tą talię, a jednocześnie daje ten efekt wydłużonej nogi. Ja tak naprawdę nie jestem aż taka wysoka, ale ten zestaw bardzo ładnie właśnie zbudował te moje proporcje. Mam długie nogi, krótszy tułów. I tak właśnie powinno być. Jeżeli się stylizujecie, to również myślcie o tych rzeczach. Dzisiaj stawiamy na jakość, a drugie taka właśnie rzecz, do której chcę Was zachęcić, to budujmy odpowiednio proporcje. Słuchajcie, to już jest koniec, ale co Wy tutaj jeszcze możecie znaleźć? No oprócz właśnie tych fantastycznych, miękkich form możecie również znaleźć bardzo fajne torebki w takim klimacie vintage. To jest szalenie modne i teraz szukamy wręcz tych wszystkich miejsc, które kumulują tą modę vintage. Zobaczcie moje propozycje. Przepiękne, skórzane, właśnie takie postarzane elementy. I tak naprawdę i jedna, i druga torebka i w dzisiejszej mojej stylizacji, jak i również w każdej tej, którą pokazałam Wam dzisiaj i zaprezentowałam, będzie wyglądała super. Ok. Dobra, pokazaliśmy bardzo fajny element.
I tym, słuchajcie, kończymy. Nasz live dobiegł końca. Ja Was zapraszam do salonu Good Mood Boutique. Zobaczcie sobie tą kolekcję, przymierzcie, zrozumiecie w pełni, o co mi, mi chodzi. Ja zachęcam do nieprzepełniania szafy, do inwestowania w jakość. Tutaj to znajdziecie. Ściskam Was jesiennie. Jest słoneczko, czasami się trochę chłodniej robi, więc bardzo mocno Was ściskam i otulam tymi pięknymi, ciepłymi e, tkaninami. Dziękuję za obecność i do zobaczenia następnym razem. Pa, pa!